Początku serdecznie dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj byli w Warszawie, bo w Warszawie dzisiaj byli prawdziwi przedstawiciele polskiego rolnictwa i można powiedzieć świadoma elita polskich rolników. Dzisiaj polscy rolnicy to już nie są mali rolnicy i to można powiedzieć nie są nawet mali przedsiębiorcy, ale duzi przedsiębiorcy, którzy bardzo mocno pracowali na PKB tego kraju i nadal pracują. Obecny stan polskiej gospodarki i polskiego rolnictwa wskazuje na to, że rolnictwo chyli się ku upadkowi. Dzisiaj byliśmy w Warszawie bardzo mocno, chcąc pokazać, że trzeba wprowadzić odpowiednie zmiany. Najpierw zbierając się na rondzie Zawiszy, pokazaliśmy symbolicznie, co to znaczy odcięcie od rynków zbytu. W odpowiedniej symbolice i w dość ciekawy sposób. Następnie udaliśmy się, idąc przez miasto, w jeszcze kilka miejsc, a naszą manifestację zakończyliśmy u pana ministra rolnictwa, u ministra Ardanowskiego, który niestety nie wpuścił nas do swojego budynku i nie zechciał z nami rozmawiać. Było to pokazanie ogromnej hipokryzji, bo ciągle nawołując do spotkań i rozmów niejednokrotnie mówił, że jest gotowy w każdym momencie i w każdym miejscu rozmawiać z nami. Chcieliśmy wskazać na niektóre nieprawidłowości, do których udało nam się dotrzeć, które są w tej chwili w Ministerstwie Rolnictwa, a szczegółowo mówiąc w weterynarii. Chcieliśmy wskazać na nie i prosić o konieczne zmiany oraz to, żeby pan minister pochylił się nad tymi wszystkimi sprawami, które są dla nas bardzo istotne. Administrację w Ministerstwie Rolnictwa można dzisiaj porównać do pewnego układu mafijnego, bo to tylko układ mafijny kryje wszelkie nieprawidłowości, na które inni wskazują, i w układzie mafijnym, w tym obecnie zastanym, obserwujemy to, że wielkie autorytety, albo raczej ludzie uznawani za autorytety, zostali skutecznie wyciszeni. Jedni za pomocą pieniędzy, pieniędzy tych publicznych bądź pieniędzy prywatnych, ludzi, którzy robią biznes i robią bardzo duże pieniądze na nieprawidłowościach, które ciągle obserwujemy, a inni zostali uciszeni w nieco, można powiedzieć, niekonwencjonalny sposób. I jednym z takich przykładów jest przykład ostatniego człowieka, który potrafił zjednoczyć polskich rolników, a był to Andrzej Lepper. Upominamy się o rozliczenie związków i organizacji rolniczych, co jest bardzo ważne w dalszych rozmowach i w dalszym dialogu z Ministerstwem Rolnictwa. Odbijamy się od ściany jak piłka ping-pongowa od stołu ping-pongowego, nawołując do tego, i jesteśmy nazywani ludźmi, którzy chcą wprowadzać chaos.
Bo faktycznie, gdybyśmy rozliczyli inne związki i organizacje, powstałby wielki chaos, bo okazałoby się, że minister rolnictwa tak naprawdę nie ma z kim rozmawiać. Rolnictwo w Polsce powoli przejmowane jest przez korporacje. To wszystko obserwowaliśmy przez ponad rok czasu, kiedy producenci trzody chlewnej jeden za drugim upadali z różnych przyczyn. Najpierw z przyczyn ASF, a później z bardzo niskiej ceny. I obserwowaliśmy przejmowanie ziemi i hodowli przez korporacje zagraniczne, bardzo często zachodnie albo amerykańsko-chińskie. My temu wszystkiemu mówimy nie i tak samo będzie niedługo stawało się z sadami. Tylko że te sady zaczną przejmować producenci z Ukrainy, którzy zaczną sadzić te same odmiany jabłek, które do tej pory sadzili Polacy i zaczną je sprzedawać najpierw na rynki, które opanowaliśmy my, a następnie zaczną sprzedawać na rynki nasze. Dzisiejsze zachowanie ministra to zachowanie tchórza i człowieka, z którym faktycznie nie warto byłoby rozmawiać. Jednak my, stawiając się ponad tym wszystkim, jesteśmy gotowi do rozmów, bo dla nas najważniejsze jest polskie rolnictwo i nieważne, czy my rozmawiamy z panem Ardanowskim, z panem Jurgielem, czy jeszcze z kimś innym. Dzisiaj niestety urząd ministra rolnictwa został pohańbiony, bo tak samo jak kiedyś pohańbił ten urząd pan Marek Sawicki, nazywając polskich rolników frajerami, tak dzisiaj nazywając pustką intelektualną strajkujących rolników w Warszawie, zniżył się do poziomu bardzo niskiego pan minister Ardanowski. Jednak widząc to, że w polskim rolnictwie wprowadzić zmian nikt nie potrafi i nie chce, jesteśmy gotowi do rozmów i chętni do wprowadzania tych trudnych decyzji. Dlatego dziś udaliśmy się do ministerstwa i jeżeli będzie potrzeba, to wrócimy do niego niebawem na zaproszenie pana ministra. Tak, jesteśmy otwarci na go i gotowi na rozmowy i nie pamiętamy tych wszystkich słów, które nie powinny dzisiaj paść z ust bardzo ważnego człowieka w Polsce.
Uważają, że wszyscy mają na kolanach z nimi rozmawiać. Już nie chcą rozmawiać z ministrem rolnictwa. Ja zresztą kilka rozmów z przedstawicielami protestujących przeprowadziłem. Muszę stwierdzić wielką pustkę intelektualną. Z przykrością to stwierdzam, wielką pustkę intelektualną.